Cześć, z tej strony Dodo. Jedną z pierwszych nowości, jakie mogli zobaczyć gracze uruchamiający Terrarię zaktualizowaną do wersji 1.4, było dodanie oficjalnego wsparcia dla texture packów. Dzięki paczkom tekstur możliwe jest odmienienie wizerunku gry lub poprawienie rzeczy, które nam się w niej nie podobają. W tym poradniku pokażę Wam, jak taką paczkę dodać do gry, a także jak zrobić własną. Zacznijmy może od tej pierwszej czynności, która jest w sumie bardzo prosta. Zakładając, że jesteśmy już w posiadaniu paczki tekstur, którą chcemy dodać, aby to zrobić, wystarczy umieścić ją w lokalizacji Moje dokumenty, My Games, Terraria, Resource Packs. Nie musimy na szczęście tej ścieżki zapamiętywać, gdyż folder ten otworzyć możemy z poziomu samej gry. Jeśli chodzi o paczkę tekstur, to gra obsłuży zarówno zwykły folder, jak i jego spakowaną wersję w formacie zip. Gdy umieszczenie paczki mamy już za sobą, możemy uruchomić grę. W menu głównym wybrać opcję Texture Packs, odnaleźć na liście po lewej dodaną przez nas paczkę i używając przycisku ze strzałką aktywować go. W przypadku korzystania z więcej niż jednej paczki modyfikującej ten sam zasób, w grze wykorzystana będzie grafika z paczki znajdującej się wyżej na liście wczytanych texture packów. I myślę, że w tym momencie możemy przejść do drugiej części tego poradnika, czyli do tworzenia własnej paczki tekstur. Wspomniałem, że gra poradzi sobie zarówno z paczką w postaci folderu, jak i spakowanego pliku zip. W obu przypadkach kluczowa jest struktura takiej paczki i teraz krok po kroku ją sobie prześledzimy. We wspomnianej wcześniej lokalizacji utwórzmy sobie nowy folder, a w jego wnętrzu umieśćmy plik pack.json. W pliku tym znajdą się metadane opisujące naszą paczkę tekstur, a konkretnie jej nazwa, autor oraz wersja. Opcjonalnie w folderze tym możemy umieścić także plik icon.png, który posłuży za obrazek reprezentujący naszą paczkę w interfejsie gry. Głównym elementem naszej paczki będzie natomiast folder content. Jego struktura i zawartość odwzorowują folder content znajdujący się w głównym katalogu gry i w jego wnętrzu będziemy umieszczać zmodyfikowane pliki, którymi gra po aktywacji naszej paczki zastąpi swoje oryginalne zasoby. Lekką niedogodnością może być fakt, że wszystkie pliki Terrarii przechowywane są w formatach Microsoftowego frameworka XNA i przed ich zmodyfikowaniem trzeba je będzie najpierw wypakować. Na szczęście z internetu możemy pobrać program xnbcli, dzięki któremu proces ten będzie niezwykle prosty. Prześledźmy zatem proces zmodyfikowania tekstury zwykłego slime'a, tak aby zrobić z niego slime'a z dziurką. Pierwszym krokiem będzie zlokalizowanie pliku, w którym przechowywana jest tekstura slime'ów. Otwórzmy sobie zatem główny katalog Terrarii, wejdźmy do folderu Content, następnie do folderu Images i odszukajmy w nim plik npc1 z rozszerzeniem XNB. Skopiujmy sobie ten plik do folderu z programem xnbcli, uruchommy w tym folderze wiersz polecenia systemu Windows i wywołajmy komendę xnbcli.exe unpack npc1 xnb. Po jej użyciu uzyskamy plik npc1 png, będący faktycznym plikiem graficznym i opisujący go plik npc1 JSON. Teraz za pomocą dowolnego programu graficznego edytujemy plik PNG, zapisujemy go i wywołujemy komendę xnbcli exe pack npc1 JSON. W efekcie tej komendy z powrotem uzyskujemy plik z teksturą w postaci, którą może obsłużyć Terraria, i taki zmodyfikowany plik musimy umieścić w folderze Images, w folderze Content, który to powinien znaleźć się w folderze reprezentującym naszą paczkę tekstur. I gdy teraz uruchomimy grę i wczytamy naszą paczkę, to po wejściu do świata zamiast slime'ów powinny przywitać nas slimy z dziurką. I mam nadzieję, że poradnik ten rozjaśnił Wam nieco kwestię paczek tekstur, niezależnie od tego, czy chcieliście się dowiedzieć, jak ich używać, czy jak je tworzyć. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i słyszymy się już niedługo. Hej, hej!